Hejka kochani, dzisiaj dość nietypowy odcinek, bo <laughs> z moim tatusiem. A nagrywamy, że tata robi mi makijaż. Ja będę tacie pokazywała różne rzeczy, a tata będzie zgadywał na przykład, co to jest i potem mnie tym malował. Zaczynamy. Co to jest to?
Puder.
Puder? Pokaż.
No, mamy podkład taki.
Nie. To jeszcze przed podkładem.
To jest coś przed podkładem.
Pokaż. To jest to.
Korektor.
Znaczy się, to może być i rozświetlacz, baza i podkład.
No, też mówiłem podkład.
No, czyli teraz...
Co się robi? Jak? Tak, tak?
Nie. Patrz, musisz wykręcić. Patrz, i to będzie lecieć.
Mhm, okej.
I mnie teraz tym smarować.
Po całej buzi?
No.
Ojej, jak to dużo tego jest.
<laughs>
A rozsmarowywać czym? Też tym?
Zaraz ci pokażę. <laughs> Na początku palcami rozsmarowuję zawsze. Jak już to robię. <laughs> A ja niedawno robiłam tacie makijaż, więc się zgraliśmy. Ła.
Przepraszam. O, już będzie lepiej. Nie, o, otwórz. O, tak. Dam książkę. To też?
Nie musisz, ale możesz.
To ja robię makijaż. Droga pani.
Przepraszam. Zaraz to wklepiesz gąbeczką.
Dobrze.
<laughs> Zmoczyłam tacie gąbeczkę. I teraz... No. Możesz mocniej lekko.
Nie mogę. Jak to użyję siły, to ci nosek wgniotę.
Żeby to się też trochę tak ze skórą jakby.
Mhm, połączyło.
Mhm.
Proszę tutaj. O, tutaj jest jakieś suchole, nochole wychodzą.
Jak jakiś makijażysta.
No raczej, ja tutaj no, przez 20 lat malowałem wszystkie modelki i modeli.
Profesjonalny. O.
I aktorów. Nigdy nie wystąpili, co prawda, po moim makijażu, ale...
Ładnie. <laughs> Już się boję.
<laughs> Proszę.
Dziękuję. Podkładu nie robimy i teraz korektor z tej samej firmy.
Tak jest, korektor z tej samej firmy.
O nie, nie zgadłeś.
Chciałem powiedzieć, ale mnie wyprzedzili.
No już wiesz, że to się tak odciska.
Korekt.
Możesz tak kropeczkę i kropeczkę i tu też.
No raczej. Tak chciałem. Kropeczka, kropeczka, kropeczka. Kropeczka.
No i to gąbeczką.
I gąbeczką. Kropeczka, kropeczka. Tutaj gąbeczka.
Trochę bardziej pod oko też.
No, proszę mi to oko otworzyć, a nie. Po nosie też nie.
Nie trzeba.
Nie widzę nic, po prostu widzę.
Ale ładnie.
Trochę za ciemno. Trochę niżej, bo oczko nie chcę.
No.
Jest git? Tutaj jeszcze muszę poprawić. Aha. O właśnie. O. Jak wy możecie takie rzeczy robić?
No, jest git. Co to jest?
To jest szminka. Revolution. Ewolucyjna szminka. Albo nie szminka. To jest... No i co to jest? To jest brązowa szminka. Jak to się rozkręca?
W tą stronę.
Nie można odkręcić. Coś się zakleiło chyba.
O kurczę, a nie, już jest git.
Idzie. To jest bronzer.
Tak.
To jest mała kreska?
Kreskę.
Tak, kreska.
Ale ty to wszystko leciutko robisz.
Dobrze, że leciutko, a co mam ci krzywdę zrobić?
I tego się gąbeczką nie rozciera. Znaczy się...
Tylko rączkami.
Nie. Też tym pędzlem.
Tak, jak spędzam, to trzeba objechać ładnie.
Mocniej.
Przepraszam, proszę, droga pani, mocniej będę robił, jak będę potrzebował taką, będę miał taką konieczność. Na razie nie potrzebuję.
Ale piękny makijaż będę miała. Jak to modeli. Robił weź.
Pokaż.
Tak się prezentuje.
To dopiero początek.
Co to jest?
To jest jakiś różowe pudełko. Już, nie?
Już, no.
No. To jest chyba za mało jest tego, jak to się...
No to też się... To trzeba przycisnąć, żeby też...
Aha. Chyba pozasychało.
O, już, już, już. Już jest dużo.
Pozasychało chyba. Tak?
To ma też brokat w sobie taki. No, fajnych miejsc. <laughs> Nosek.
Zasłaniasz kamery. Jaki na razie był twój ulubiony krok? Co?
Mój?
No.
Nie wiem. Wszystkie są fajne.
Tak.
<clears throat>
Co teraz? A. To trzeba się dokopać.
To jakiś brokat? Jakiś brokat?
Oby się nie potłukło, oby się nie potłukło, oby się...
To chyba do góry nogami masz teraz.
Oby. No, co to jest?
Lustereczko powiedz przecie. To jakiś brokat?
Rozświetlacz. No tak, tak.
No to nic nie robię.
Możesz...
Poczekaj, pędzelek jakiś potrzebuję.
Dam ci pędzel jakiś. Mhm. Czekaj jeszcze.
Mniejszy chyba.
Wiem, wiem.
Ja sobie wezmę tylko poduszkę jakąś pod kolano, bo już, bo... O, teraz będzie super. Daj, ja to otworzę.
Masz.
Słabe światło tu mamy.
No. Poczekaj.
O, o.
O. Mm.
Teraz jest git.
Teraz widać bardziej, jak wygląda to. Ale glow.
Mhm. To jest druga.
Kocham, jak się skupiasz na tym wszystkim. Jeszcze nosek.
To jest.
No.
<laughs> Co? <laughs> Super.
Ale się świeci aż tu, tu i tu. Pięknie, dziękuję. Super ci wyszło. Teraz, no tutaj nie ma co się zastanawiać. Nie, nie. Tu jeszcze mam taką.
Jedziemy z tym koksem, nie?
No.
To daj, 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 to pudełeczko.
Ja ci wybiorę też pędzel.
Mam jakiś pędzelek też. W razie co.
No to jest taka, tak, ja nie lubię tych szpatułek.
Też nie lubię. Jak zawsze robię te makijaże. <laughs> O, a rzęsy?
Mam jeszcze taki. A rzęsy będą na koniec.
Tak, tak, oczywiście. Zawsze robię na końcu.
No. Dobrze.
Czekaj, bo to jest...
Wybieraj cienie. <clears throat> Tam jeszcze masz. Czekam. Trochę się boję.
Dobra, dobra, to musisz mieć zamknięte oczy, bo...
Trochę się boję.
Nie bój się.
Ale się świecę.
Nie właśnie dlatego.
To jest ogólnie makijaż na wesele koleżanki.
Może się rozwiedzie pójść szybko.
Miejmy nadzieję, że nie.
Trochę wyżej główkę, nie wiem. Czekaj, czekaj.
Wow!
Daj, daj. Słabo mi się tutaj zbiera ten pędzelku. O, teraz poszło. Teraz. Nie otwieraj jeszcze. Tutaj muszę poprawić. O, no, teraz mi się ruszyło.
<laughs>
Co się cieszysz?
Ale ładnie! Wow!
Chyba się śmiejesz ze mnie? <laughs> Śpisz sobie ze mnie?
Nie.
<laughs> Czekaj, ja tutaj zaraz zrobię inaczej.
Pięknie.
Jakieś przejście odwalę. Tam macie jakieś tam? Coś tu mi pyknęło. Chodź. Mam...
Ty patrzysz na tutaj?
Nie. Daj mi ten oczy, proszę, dziecko. Kto tutaj maluje? Ty czy ja? Zamknąć, proszę. No, to nie jest ten kolor. Nie mrugaj tak tą okiem. Kocica.
Ojej. Trochę mi nie wyjdzie. To nie jest tak, że <laughs> teraz jakbyś płakała. Drugie oko zrobimy czerwonym.
O Boże. Chcesz czerwony kolor?
A można to zmazać?
No można.
Jak?
By musiała iść po wacik.
Tu mi nie weszło. Chciałem, miałem takie X.
Chyba tu też.
To też nie. Bo ruszasz tymi powiekami. Dobra, jedziemy po całości. Jak jakaś Azjatka.
Ale kilka wcześniej.
Wiking.
<laughs>
Teraz będziemy takich.
Piękne.
<clears throat> Czekaj, czekaj, bo to jeszcze nie koniec.
Najpiękniejszy. Okej. O, biały idzie.
Biały idzie. Tutaj.
Trzy kolorowe kreski.
Tak. To nie trzy kolorowe kreski, tylko musimy tutaj trochę zmienić. Takie, żeby było <laughs> takie, wiesz.
Mhm.
Mhm. Pamiętasz, jak kiedyś mnie malowałaś, jak miałeś 3 lata?
No, pamiętam.
To właśnie chciałem ci się odwdzięczyć.
<laughs> Dzięki, miły komplement.
<laughs> Dobra, jedziemy dalej, jedziemy. To jeszcze nie koniec. Tego tuszu będzie więcej.
Dobra.
No właśnie, masz nawet coś.
Ale najpiękniejszy makijaż, jaki widziałam.
Mhm, tutaj jeszcze do tego czarnego dorzucimy trochę złota. Oko. O tak, to będzie taki ciemny złot.
O kurde, już się boję.
Boisz się zmywania tego, czy co? Czekaj, czekaj, jeszcze nie koniec.
Też. Zmywania się też.
Musisz wiedzieć, na co się zdecydowałeś. Już na policzki?
Ale już był.
Ale musi być więcej.
Tego chcesz?
Tak, będziemy ciebie taką ruską babę zrobimy.
O kurde. Nie wiesz.
Druga strona. Okej. Czym ja to robiłem?
Karma wróci.
Tym, nie?
No, kąpeczko.
O, tak. O, tak, będzie czerwony pyszczek.
Czy to jest jakaś zemsta?
Nie, to jest... Myślałem, że ci się podoba.
Nie no, podoba mi się, ale
Szminka jakaś.
szminka. Mam ciemna szminka.
Ciemna.
Mam taką szminkę i mam też błyszczyki. Większość błyszczyków. Ciemny błyszczyk to mam ten.
Jest elegancki.
A on tak nie wygląda na ustach.
Teraz sprawdzimy. Poczekaj. No. Nie, to mi się nie podoba. Ciemniejsze.
A ta szminka? Chodź, słodko ci zrobię.
A. Może. Przecież tutaj to w ogóle nie widać.
Trzeba zrobić.
Coś tam widać. Może zostać. Chyba że mamy jeszcze jakąś czarną.
Czarnej nie mamy.
Nie, żartuję. Dobra, co tutaj jeszcze? O czym ja zapomniałem? A, rzęsy, daj mi ten rzęsy do...
Ale to ja chyba.
Nie, nie, ja sobie poradzę z rzęsami. Uwielbiam robić rzęsy. Kiedyś robiłem Angelinę Jolie, to jej wypadły wszystkie.
O kurde.
<laughs> No.
Super.
Czekaj.
Pewnie tę paletkę. To jest essence.
Słucham?
Essence.
Mhm.
O kurde.
Co?
Chyba trochę za daleko.
Nie ruszaj mi tutaj. Ale nie patrz tak do góry, bo ten. No i super. Ubrudziłaś mnie. Moim
Bo ty mi to oko dotknął.
Druga. Twardym trzeba być. Jak chce się makijaże nosić. <laughs> Teraz to pobrudziłaś wszystko. Okej. To wszystko?
No.
Cudownie wyglądasz. Muszę sobie fotkę na pamiątkę strzelić.
On mi też się podoba.
<laughs> Ogólnie chyba zmienię branżę. A wiem jeszcze. Nie wolno.
I co jeszcze byś zrobił?
Piegi.
Dobra, to ja ci dam, bo mam też. Ale nie możesz przesadzić, bo jak nie możesz za mocno ten dać,
Nie przesadzę. Dobrze, dobrze, leciutko.
to możesz palcem wklepać, to będzie tak, wiesz.
Piegi mogę wklepać palcem?
No możesz.
To będą takie lżejsze, chyba że ty chcesz mocno.
Nie, są git. Trochę brodę ci ubrudziłem tu czymś. Dobra. No jest super. Proszę, córeczko.
Ocena?
Miłej zabawy. Ocena dla mnie 6+, proszę. No chyba
Od ile? Od ilu na 10? 0.
od 0 do 10 myślę, że... No, ja nie wiem, ale ja tak bym się ocenił na 9 z plusem.
Okej.
No nie chcę być doskonały, nie? Ale wiesz.
9,5.
Tak.
Dobrze.
Pokaż się. No kurczę, mucha nie siada.
Help me.
No spójrz się. No, te kreski trochę po bokach nie wyszły, ale reszta jest piękna.
Tak. No, tak się prezentuje. No, jak wam się podobało i chcecie więcej takich filmików, to zostawcie lajka i subskrypcję. Efekty końcowe zaraz wam pokażę. Więc jeżeli wam się wszystko podobało i chcecie więcej takich filmików, może wersja z moją mamą, no to piszcie w komentarzach.
Wolimy tatę, tatę.
Pożegnaj się. Pa!